Witam Was wszystkich serdecznie. Chciałem Wam coś trochę powiedzieć, właściwie co nieco o tej długiej przerwie, jak i o tym, dlaczego nie gram w WOTA. Przyczyn właściwie jest kilka. Najpierw zacznę może dlatego, dlaczego nie gram teraz chwilowo w WOTA. Chciałem sobie zrobić przerwę, druga sprawa urlop, chciałem go trochę wykorzystać. Kilka zmian w moim życiu. Zacząłem tam troszkę wziąć się za siebie i uprawiać troszkę sportu, chodzę na siłownię obecnie. No obecnie też, no teraz od jutra zaczynam pracę, więc powoli, powoli można powiedzieć do przodu. Następna sprawa, <clears throat> co się zmieniło? Otóż przynajmniej w moim komputerze, może tak, <laughs> zaczęło się od tego, że po prostu padła mi ta dobra płyta główna, którą miałem na tamtych podzespołach, którym wcześniej pokazywałem filmik, kilka filmików wcześniej właściwie. No i po prostu musiałem wymienić, a że po prostu nie miałem za dużo pieniążków, można powiedzieć, miałem ograniczony budżet, tam bodajże kupiłem płytę główną plus procesor, zmieściłem się tam do 700 zł. Jeżeli chodzi o procek, to nie kupowałem tam jakichś wielkich, można powiedzieć, update'u. Zakupiłem się w i3 3240 na chwilę obecną. Myślę, że za 2 miesiące, 3 po prostu wezmę to sobie, odsprzedam, a kupię sobie i piątkę bądź i siódemkę. Zobaczymy, co mi tam bardziej będzie potrzebne. Jeżeli chodzi o płytę główną, to nie miałem tam jakichś wielkich wymagań. Chciałem to, że po prostu szło mi to wszystko to, co mam, czyli dysk SD, SSD, ramy, no i to, co wszystko tutaj miałem, plus łącznie z tym chłodzeniem do procesora, żeby mi się to wszystko ładnie zmieściło. No i chciałem, żeby po prostu płyta główna była wyposażona w dźwięk 7.1, chociaż nie musiała być, bo jak dobrze wiecie, posiadam właśnie te słuchaweczki. No i co dalej? Wcześniej filmik bądź dwa mówiłem o tym, że chciałem sobie właśnie kupić jakąś myszkę i klawiaturkę. Miałem tam bodajże dwie stówki do wydania, 250 czy coś w tym stylu. No i tak, postanowiłem właśnie odejść troszkę od tego schematu kupowania, można powiedzieć, sprzętu jakiegoś typowo markowego, super i tak dalej. I postanowiłem troszkę zaryzykować, pójść w no, bardzo dobry sprzęt, ale markę taką, można powiedzieć, u nas jeszcze nieznaną.
Może przejdźmy do samej nazwy. Jest to oczywiście myszka Drakonia Black Sharkona. Bardzo fajna myszka, cechuje się bardzo dobrym laserem Avago. Specyfikację możecie tutaj sobie zobaczyć. Naprawdę DPI 8200. Oglądając specyfikację, porównując je z innymi myszkami, które właśnie, można powiedzieć, mają te specyfikacje, to ta myszka, można powiedzieć, jest cenowo bardzo, bardzo ładnie umieszczona. Dałem za nią 170 zł, a myszki z tego przedziału, z takim laserkiem, z takim DPI, z taką, można powiedzieć, no piękną płynnością ruchu, cechuje się tym bardzo fajnie właśnie, że się tą myszkę bardzo fajnie trzymie. Ja ją mam, może Wam tutaj pokażę. Ta myszka, nie wiem, czy będzie widać, no naprawdę tutaj mamy takie uchwyty pozwalające to, żeby tak można powiedzieć myszka się w rękach nie za bardzo pociła. Dodatkowy przycisk, tutaj również mamy zmianę rozdzielczości, mysz, czy rolka myszki reagująca kilkoma przyciskami. Tutaj mamy lewo, prawo, góra, dół, oczywiście i środkowy przycisk. Tu jak widzicie mogę zmieniać sobie rozdzielczości. Tu oprócz tego również dodatkowy przycisk tutaj boczny, bardzo ładnie umieszczony pod, można powiedzieć, kciuk. No i lewy, prawy. No oczywiście myszka bardziej moim zdaniem dla praworęcznych użytkowników. Nie wiem, czy będzie mi dobrze widać, powinno być. Także no naprawdę dosyć fajna rzecz. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturkę, a też Wam ją pokażę, co będę się tutaj szczypał i opowiadał Wam. Chciałem zakupić coś lepszego, ale na chwilę obecną, co mnie interesowało, to klawiatura podświetlana. Druga sprawa, klawisze multimedialne, no i podświetlenie, tak jak powiedziałem, no to praktycznie te trzy rzeczy, które potrzebowałem. Mieszcząc się w cenie, to do tych kwoty, co powiedziałem wcześniej, do 250 zł, udało mi się to zrobić. Za myszkę dałem 170, natomiast za klawiaturkę 62 zł. Jakoś tak, w każdym razie niedrogo. Natomiast następną rzeczą, którą właśnie, tak jak powiedziałem, następstwo upgrade'u, można powiedzieć, mojego sprzętu, to to, że postanowiłem kupić sobie telewizor. Obecnie, znaczy wcześniej korzystałem z 23-calowego Samsunga i postanowiłem pójść w ślady tej marki z racji tego, że telewizory akurat tej marki bardzo trafiły mi w gusta, dobrze się sprawują. Poprzedni swój posiadam przez 3 lata, ten 23-calowy, a po takiej krótkiej, można powiedzieć, jakimś, coś mnie natchnęło po prostu i postanowiłem sobie co nieco usprawić wygląd tego wszystkiego. Też może to pokażę. Sorry, że tak przesuwam tą kamerkę, muszę się wyposażyć jeszcze w taką normalną i wtedy będę mógł jakoś lepiej wam to pokazywać. Więc tak, tu po prawej jest ten mój 23-calowy. Niestety <laughs> muszę się podpierać książką. Siadła mi trochę podstawka. No ale to jak tutaj możecie zauważyć oczywiście. Natomiast tutaj po lewej stronie jest akurat ten telewizor 32-calowy. Markę macie tutaj na tej stronce, którą tutaj widzicie. 100 hercówka, bez smarta, akurat wiadomo, ja korzystam z telewizora, można powiedzieć, tylko i wyłącznie podpięty pod komputer. No i tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze folii nie zdążyłem ściągnąć. No tak to mniej więcej właściwie jest. Natomiast <clears throat> co jeszcze chyba chciałem powiedzieć? Sorki, że tak dygam tą kamerką. No właśnie, już myślę, chyba wystarczy upgrade'owanie tego komputera. To, co tutaj akurat mam, to zupełnie wystarcza mi chyba na następne kilka, myślę, że ładnych kilka lat. Także tak to by było, mi się zdaje, na tyle. Cenę za tego telewizorka bodajże dałem 1200, także myślę, że niedużo. No i LED, prawda? Wcześniej ten tutaj obok LCD. No i co ciekawe, jak mogliście zauważyć, mam tutaj dwa piloty, ale nie muszę korzystać z drugiego. Jednym pilotem po prostu jestem w stanie operować obydwa telewizorki bezpośrednio. No dobra, to by było, jeżeli chodzi o tyle o sprzęt. Natomiast jeżeli chodzi o granie w WOTA, no muszę troszkę tam wziąć się podreperować, ale tak jak mówiłem, chciałem wykorzystać swój czas, swój urlop, który dostałem. Stąd też po prostu brak jakiejkolwiek, można powiedzieć, mojej aktywności. No i chyba to by było na tyle, nie chcę was zagadać, bo już tak filmik dosyć długo trwa. A na końcu, można powiedzieć, pokażę wam, w co chwilę obecną gram i co mi sprawia radość, także krótki gameplay będziecie mieli z gierki Path of Exile. Akurat gierkę właśnie, w którą teraz, można powiedzieć, od premiery oficjalnej, bo gra niedawno wyszła na światło.
dzienne. Także zobaczcie i ocencie sami. Na razie. Cześć.
Need me by your side. I will be here once the thrill is gone. I will be here when everything is just right. I will be here after you move on. Need me by your side. I will be here once the thrill is gone. I will be here when everything is just right. I will be here after you move on. Need me by your side. I will be here once the thrill is gone. I will be here when everything is just I will be here after you move on. You need me by your side. I will be here once the thrill is gone. I will be here when everything.